Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zaufany sługa, zaangażowany, przebywający z Panem od pewnego czasu, zna go w jakimś stopniu, ale ma dostęp jedynie do sfery pragmatycznej jego planów. Niejako czyta mu z ust, ale nie posiada wglądu w jego myśl. Przyjaciel to ktoś, przed kim można głośno myśleć, kto staje się powiernikiem i interlokutorem we wszystkich sprawach. Zaproszenie w bliskość, jaką Jezus posiada z Ojcem, przekaz wszystkiego, co On słyszy od Ojca, to ogromna nobilitacja, ale i zawierzenie człowiekowi, wpuszczenie nas w przestrzeń bardzo intymną, familiarną. Im bardziej osobiście wejdziemy w nią, tym lepiej zrozumiemy myślenie Boga konstytuujące świat. Tym łatwiej będzie Mu też zaufać na co dzień.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.